Miniserial MIASTECZKO SALEM z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, to był piękny rok, naprawdę. To druga adaptacja powieści twórczości w ogóle Stephena Kinga. I rzeczywiście nie powinno to dziwić nikogo, ponieważ jego pierwsza powieść jak najbardziej, czyli Carrie, zdobyła popularność, potem był film, no i wiadomo, że rzeczywiście tak musiało to pójść. Tutaj Stephen King sam tak naprawdę zapytany o to, skąd pomysł na ten, tenże twór, na tą powieść, powiedział: kiedyś na lekcji języka angielskiego omawialiśmy Drakulę Brama Stokera i bardzo spodobał mi się pomysł, co by było, gdyby wampiry pojawiły się w Ameryce, ale w małych miasteczkach, w takich małych rzeczywiście bardzo, gdzie wszyscy się, wszyscy, wszystkich znają. No i stwierdził, to było początkiem, to było rzeczywiście jakimś tam konceptem, a reszta, no reszta oczywiście to już poszła jak najbardziej dalej. Fabuły nie, nie będę zdradzał, rzeczywiście nie ma, nie ma potrzeby. Film, a właściwie miniserial teoretycznie trzy godziny, trzy godziny trwa, więc, więc to jest ten moment, kiedy, a to bardzo często jest, jeżeli chodzi o twórczość Stephena Kinga, dostajemy taką, taką zbitkę, bo film miał być, ten serial miał być filmem, ale się okazało, że żaden ze scenarzystów nie był w stanie uchwycić nomen omen ducha tej, tej powieści, więc stwierdzili, ok, to będzie miniserial, kilka lat później powstanie kolejny miniserial, to też dostanie miniserial i tak dalej, i tak dalej. Budżetu cztery miliony dolarów, więc jeżeli myślisz, co to jest, pamiętaj, w siedemdziesiątym dziewiątym to było bardzo dużo pieniędzy. Powiem tylko w ten sposób, odnośnie tego domu Marstena, który tutaj widzisz rzeczywiście na miniaturce. Zewnętrzna część domu Marstena była w rzeczywistości pełnowymiarową fasadą zbudowaną na mniejszym istniejącym już domu na szczycie wzgórza. Łącznie kosztowała produkcja około stu tysięcy dolarów. sto tysięcy dolarów, a za tę kwotę w siedemdziesiątym dziewiątym można było wybudować cały dom włącznie z urządzeniem go w środku. Więc widzisz, jakie to były rzeczywiście pieniądze. Oczywiście posiłkuję się z ciekawostkami z I M D B, bo czemuż by nie, skoro, skoro mogę rzeczywiście. Fabuła mnie zaciekawiła, ponieważ ja nie pamiętałem, żeby ten, żebym ten film kiedykolwiek widział, więc stwierdziłem, ok, zobaczymy jak będzie. I film bardzo fajnie, powoli się rozkręca. Wiesz, nie to, że od razu wielki straszak, od razu wyskakuje wampir i jest, nie, nie. W starym stylu, spokojnie rozkręca się bardzo powoli, tak gdzieś mniej więcej do godziny. Film, no, miniserial ma trzy godziny, więc spokojnie można dać i są tak, straszaki. Jest dużo rzeczywiście straszaków tutaj się pojawia, no ale co tu można, co tu można poradzić na taki, taki twór. I twórcy, no tak naprawdę chyba do końca nie mieli pomysłu za bardzo, jak to zrobić, bo mamy w tym momencie tak, za reżyserię był odpowiedzialny Tobe Hooper, faceta, którego pewnie kojarzysz z teksańskim masakrem piłą mechaniczną. Nie był on oczywiście pierwszym wyborem, bo pierwszym wyborem do, do roli reżysera był Peter Weir, bardzo oczywiście znany reżyser, no ale niestety nie było konceptu, nie było pomysłu. Drugim wyborem do, na stołek reżysera był George A. Romero, tak, no znany od, oczywiście od, od, od zombiaków, Dzień Żywych Trupów, Noc Żywych Trupów, McDonald's Żywych Trupów, Facebook Żywych Trupów i tak dalej, i tak dalej. No ale tutaj była taka sytuacja, że On był wzięty pod uwagę, ale, właśnie było ale. Okazało się, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku ogłoszono również, że powstanie kolejny Dracula, właściwie Johna Badhama i również Nosferatu, też Wernera Herzoga. I wtedy właśnie Warner Brothers, którzy akurat reżyserowali, którzy produkowali ten film, stwierdzili, no to my go zmienimy na miniserial. No i George Romero się nie pisał na to, powiedział, że dziękuję bardzo, ponieważ powiedział, uwaga, czuję, że nie będę w stanie nakręcić te, y, filmu tak, jak chciałem z powodu ograniczeń telewizji sieciowej. No więc rzeczywiście telewizja ma swoje prawa, nie może być zbyt na przykład brutalnie, nie może być zbyt dużo pokazanego ciała i tak dalej, i tak dalej, bo to rzeczywiście inne czasy, no i inna właściwie widownia, ale serial się rzeczywiście bardzo fajnie, bardzo fajnie się przyjął, no rzeczywiście tak można, można powiedzieć. Ale Tobe Hooper wziął się za ten, za ten film, no i no tutaj rzeczywiście już nie było, nie było super świetnie, bo fabuła tak, nawiązuje do książki jak najbardziej, a nie jest aż tak bardzo, nie jest aż tak bardzo podążająca za książką, bo sam zresztą Tobe Hooper powiedział, że chcieliśmy podążyć troszkę w innym kierunku, o tym będzie za chwilę kilka słów. Natomiast jeżeli lubisz takie recenzje, to tak, jak najbardziej daj suba, bo akurat one się tutaj pojawiają w miarę, w miarę często. Właściwie jeżeli chodzi o kultowe horrory, to pojawiają się co środę. Także taka jest to sytuacja. Ale mamy postacie, które, no okej, dzieją się, pewnie, że tak, wymyślają. W jednej z głównych ról jest oczywiście David Soul, znany z serialu Starsky i Hutch. I on akurat tutaj gra pisarza, gra główną postać. Zresztą pisarz, postać pisarza to jest bardzo znana już od tej właśnie powieści Stephena Kinga, częst, często powielająca, no tak, często powielana i pojawia się będzie w późniejszych twórczościach, bo w późniejszych twórczościach, w późniejszej twórczości, czyli w późniejszych powieściach powinienem powiedzieć, no ale tak sobie rzeczywiście, rzeczywiście się daje. Ale o ile sam koncept, no jak bardzo często rzeczywiście jest ciekawy, zakończenie jak u Stephena Kinga zawsze nie jest ciekawe, albo prawie zawsze nie jest ciekawe, to tak się zastanawiałem, okej, jak to będzie wszystko zrobione, bo film, no jak mówię, siedemdziesiąty dziewiąty rok, czyli czterdzieści sześć lat w tym roku minie i muszę niestety przyznać, że film się bardzo, bardzo zestarzał i bardzo brzydko się zestarzał, bo rzeczywiście to jest... Mm, to jest coś innego, rzeczywiście coś, coś bardzo, bardzo dziwnego, bo kiedy film był, kiedy ten serial był, był pokazany po raz pierwszy w telewizji, oczywiście super recenzje, bardzo dobry, bardzo ciekawy, widownia, oglądalność niesamowita, no ale po latach oglądam ten film, ten serial, wiem, że trzy godziny to można powiedzieć, że, że serial, no ale tak jakoś. I tak naprawdę on mnie nudzi, bo technicznie film jest, serial jest bardzo źle zrealizowany. Widać, że jest bardzo archaiczny sposób kręcenia tego, tej produkcji, bo rzeczywiście jest mnóstwo scen, samo, no już nie będę wnikał oczywiście na prowadzenie, prowadzenie kamery, czy tam powiedzmy jakieś przejścia, ewentualnie Znikanie wampira po kontakcie z krzyżem, to to już w ogóle jest, jest koszmarne, po prostu wiesz, no w tym momencie ktoś jest, nagle ciach, nie ma. No rzeczywiście, wiadomo, że mieliśmy inne możliwości technologiczne w siedemdziesiątym dziewiątym roku, no jak najbardziej. Inny budżet też był przy produkcjach większych niż tutaj, a poza tym to jest film telewizyjny i tak naprawdę miał nas straszyć klimatem, miał nas straszyć tym, co, tym, co jest, tym, czego nie widzimy. Proszę bardzo, zapomniałem jeszcze włączyć ładnego oświetlenia, żeby było klimatycznie. I trzeba przyznać, że technicznie ten film się bardzo zestarzał i nie jest to dobra, naprawdę dobra zmiana, bo czasem jest tak, że dostajemy nową wersję, bo na przykład sposób opowiadania się zestarzał technicznie, załóżmy filmy sci-fi się zestarzały i dostajemy nową wersję, żeby to rzeczywiście nadrobić, pokazać w ciekawszy sposób. I tutaj trzeba się zgodzić, pewnie, że tak, bo MIASTECZKO Salem, czy tam właściwie tak naprawdę to nie jest Salem, tylko Jeruzalem, tylko w, w powieści przed, przed Salem był, był apostrof, no ale twórcy ze względu na to, żeby nie mylić ludzi, nie mieszać im w głowie, stwierdzili, ok, to damy tylko Salem, jest Salem's Lot. Bardzo ładna w ogóle jest ta, ta czcionka, której użyto. Tutaj widzisz do, na, na, na potrzeby tego, no ale rzeczywiście tak to jest, ale fabularnie też film jest ok, w porządku, może rzeczywiście być, ma to ciąg przyczynowo-skutkowy, ma to ręce, wszystko i nogi, no są postacie, które są głupie, no to nie będziemy tutaj nic mówić, na przykład pani nauczycielka. Powiedzieć, że jest tępa, to tak jakby nic nie powiedzieć, rzeczywiście stwierdzić, o no ona jest nie no. To nie jest co prawda amerykańska młodzież, ale ona nie jest, nie jest za bardzo rozgarnięta i tutaj jest rzeczywiście jest, jest słabo. Ale fabularnie może być, rzeczywiście troszeczkę inaczej potraktowano fabułę niż, niż w książce, ale to nie jest nic dziwnego, bo to nie jest od A do Z przełożona książka, tylko to jest adaptacja, to jest rzeczywiście stwierdzono, my zrobimy tak, a nie inaczej. Zresztą sam Stephen King powiedział, że już tutaj cytuję, mimo że adaptacja ta pod wieloma względami różni się od powieści, zwłaszcza jeśli chodzi o przedstawienie głównego wampira Kurta Barlowa, Stephen King ją pochwalił. Rzeczywiście tutaj wampir pojawia się bardzo, bardzo krótko, chyba tam kilkadziesiąt, kilkadziesiąt sekund, zresztą widzisz go tutaj na miniaturce, jest, jest za mną, o tym będzie troszeczkę więcej za chwilę, bo aktorzy, bo rzeczywiście postacie, to to już inna sprawa jest, cytując kabaret, to już jest insza inszość. Mówiłem, że aktorka jest głupia, ale nauczyciel, okej, nauczyciel nie jest akurat głupi, jest tak, że nauczycielka nie daje rady, ale nauczyciel jak najbardziej pokazuje. Pokazuje, że jest moc. W ogóle jest to jeden z tych, z tych seriali, z tej produkcji, gdzie rzeczywiście oglądamy i mnóstwo, naprawdę mnóstwo aktorów drugoplanowych w tej produkcji to są postacie, które gdzieś tam kojarzysz, wiesz? Naprawdę pojawia się Jeff Lewis, który tutaj gra Mike'a Rileya i rzeczywiście ja mówię, proszę bardzo, zaraz mi tutaj wyskoczy Mark Dacascos z Capoeirą albo Clint Eastwood, bo w filmach z Clintem Eastwoodem też występował, więc rzeczywiście tutaj pojawia się postaci bardzo dużo, mnóstwo tych właśnie aktorów, które gdzieś tam skojarzymy Z jednej czy, czy drugiej, drugiej produkcji, ale to rzeczywiście jest, jest dobrze, ale mm, jak najbardziej powtórzę słowo, to dzisiaj będzie chyba klucz tej recenzji, archaiczny. Sposób, w jaki aktorzy właśnie grają, jest archaiczny. Oczywiście ja wiem, że ktoś tutaj może zaraz powiedzieć, stary, ale to jest właśnie urok tego wszystkiego, tej produkcji, że to ma ręce i nogi, że to jest zrobione w ten sposób, a nie inny, że aktorzy i aktorki, no to jest znak czasu. Oczywiście, że tak, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, tylko że ja oglądając ten film w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, no powiem w ten sposób, ja nie, nie oczekuję tutaj, wiesz, że wszystko będzie tak jak teraz, ale żeby to rzeczywiście miało jakiś tam sens i, i logikę. Jest to wszystko umiejscowione i jako znak czasu tak, to można, można wziąć, ale jako powiedzmy film, którym chcesz, miniserial, który chcesz obejrzeć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ten film aktorsko się również nie broni, więc tutaj rzeczywiście nie jest, nie jest super. Czuć klimat, to jest bardzo ważne, bo ja często gęsto mówię, że okej, no mamy, wiadomo, pewne podgatunki, jeżeli chodzi o straszaki, muszą rze- mieć rzeczy, które muszą się spędzać. Że mamy o duchach, no to muszą być dużo naprawdę straszaków. Jak mamy Myersa, Krugera czy inne postacie, no to musi być rzeczywiście tak, bardzo, bardzo się musi czerwona farba lać i musi być intensywnie. Jeżeli mamy rzeczywiście wampiry albo wilkołaki, no to tutaj też jest takie akurat połączenie. I muszę powiedzieć, że tutaj klimat jest świetny. Rzeczywiście widać, że Tobe Hooper, Tobe Hooper zrobił bardzo dobrą robotę, podobało mi się. Miał dużo pracy rzeczywiście, bo chociażby powiedział w jednym z wywiadów, że charakteryzacja Reginaldera musiała być stale poprawiana. Oczywiście chodzi o, o postać Barlowa, gdyż musiała być stale poprawiana, ponieważ pękała lub odpadała, gdy aktor występował przed kamerą. Hooper powiedział, że finał filmu z Barlowem, kiedy jest w trumnie, wymagał wielu ujęć, aby zachować charakteryzację nienaruszoną podczas kręcenia. Więc rzeczywiście było tego, tego było bardzo dużo. Oj, proszę bardzo, tego było rzeczywiście bardzo dużo. Zresztą sam, sam Hooper został wybrany do, do reżyserii tego filmu po tym, jak producent, czyli Richard Corbliss, zobaczył, obejrzał jego film Teksańską Masakrę, stwierdził, ok, to jest rzeczywiście coś, co mi się bardzo podoba, coś, coś co rzeczywiście sobie chcę, chcę obejrzeć. Więc tutaj jest nie najgorzej. W, oprócz tego klimatu film dobrze straszy, wiesz, naprawdę dobrze straszy, bo mam tutaj odnotowane, że dobry straszak w lesie z, w bardzo starym stylu, ten z dzieciakami. No jest to coś fajnego, że mimo iż minęło niemalże pół wieku, ten film, poza tym, że na przykład technicznie nie dojeżdża, no bo nie ma takiej możliwości. Ja idę o zakład, że kiedy w dwa tysiące siedemdziesiątym piątym roku ktoś będzie oglądał filmy z, z, z dnia obecnego, no to będzie mówił, ale proszę bardzo, patrz, mamy w tym momencie tyle filmy nie, holograficzne w trzy D, pięć D i tak dalej, a to jakoś tak, no nie, no rzeczywiście tutaj akurat jest, jest dobrze i tak naprawdę ta produkcja jest, czego bym się tak do końca może nie spodziewał, oparta o straszaki, wiesz? I to akurat bardziej bym chciała, żeby takie miejsce miało przy okazji filmów o duchach, wiesz, jakieś, jakieś produkcje Jamesa Wana typu Obecność albo Naznaczone, a tutaj akurat rzeczywiście postawiono na to. Okej, okay, no nie, niekoniecznie, zresztą sam, sam aktor, który wcielał się właśnie w rolę Barlowa, czyli Reggie Nalder, był bardzo zniesmaczony, gdyż on pojawia się no tylko i wyłącznie jako, jako wampir przez chwileczkę dokładnie, przez chyba tam trzydzieści sekund, czy, czy jakoś tak, czy może minutę, a on mówi, że pracował kilka tygodni na planie i szkoda, że mnóstwo jego pracy zostało wywalone do kosza, że po prostu znalazło się tam gdzieś na ziemi, jeżeli chodzi o, o fotel montażowy. No trudno, trudno, tak to akurat rzeczywiście jest. Czasami reżyser musi dokonywać dziwnych wyborów. Pewnie, że tak. Ale o ile straszenie jest dobre, straszenie jest ciekawe, no to efekty wizualne, oj, oj, oj. Mówi tutaj dopiero co Tobe Hooper o, o, o charakteryzacji właśnie Barlowa i uwierz mi, nie mam pojęcia, bo, bo nie, nie doszedłem do tego, kto był odpowiedzialny właśnie za charakteryzację tegoż, tegoż aktora, kto ją inaczej, kto ją wymyślił, wiesz, kto ją skonstruował, no na pewno Tobe Hooper musiał ją klepnąć, musiał ją zatwierdzić, powiedział, dobra, to rzeczywiście tak było, a nie inaczej i z tym musimy się potykać, ale to jest rzeczywiście chyba za bardzo chcieli pokazać, że Barlow to jest, powiedzmy, hrabia Dracula, bo jeżeli, ja to oczywiście z tych, z tych wcześniejszych filmów, czyli z Symfonii Grozy, albo ostatniego, ostatniego filmu, który rzeczywiście był nie tak dawno, bo tak jak nawet tutaj go widzisz na tej miniaturce, on jest bardzo podobny do hrabiego, hrabiego Orloka, czy tam hrabiego Drakuli, jak to woli. On rzeczywiście był bardzo inspirowany chyba tą, tą postacią i jeżeli próbujesz zrobić na nowo, wymyślić coś na nowo, tak, no to nie jest to dobrym pomysłem, ażeby kopiować w ten sposób. Pewnie, że tak, możesz się zasugerować, możesz się zainspirować, ale jeżeli tak naprawdę weźmiesz tutaj obok siebie, postawisz właśnie tego tutaj Barlowa, który się, który się pojawia, zaraz obok dasz Klausa Kinskiego, jeszcze pewnie weźmiesz wcześniej Maxa Schrecka, tak, z tego filmu sprzed wielu, wielu lat, już prawie sprzed stu lat, no to zobaczysz, że te postacie wyglądają niemalże identycznie, wiesz? I to nie jest dobra sprawa. To rzeczywiście nie jest dobrze, że jeżeli tak to robisz, no jeżeli ma to mieć ręce i nogi, ma to rzeczywiście jakoś tam ciekawie wyglądać, no to jak najbardziej. Ja oczywiście też wiem, że ten film powstał w ten, a nie inny sposób, no bo wiadomo, były ograniczenia, ale sobie przypomnę, że przecież wtedy też w tym okresie między innymi powstawała Teksańska Masakra, powstawał też przecież film Gwiezdne Wojny, więc można było. Ja oczywiście wiem, że tak, tutaj inna, inny budżet, inne to, ale bardzo często można pójść w tym kierunku i też w sumie nie dotarłem do informacji, na którym etapie do tej produkcji dołączył Tobe Hooper, no bo mówiłem wcześniej, że było kilku reżyserów, nie było napisane, jak to wyglądało, tym bardziej, że akurat Tobe Hooper współpracował z Richardem Corbisem jako producentem, a tutaj Weira chciał John, John Coley, więc możliwe, że po prostu były jakieś tarcia i to nie wyszło rzeczywiście na dobre, bo ten chciał tego, ten chciał pójść w tym kierunku. Bardzo często jest tak rzeczywiście, że studio, zwłaszcza w przypadku produkcji telewizyjnej, o czym mówiłem reżyserując Carrie, recenzję możesz sobie znaleźć na, na kanale, że rzeczywiście też studio się, się miesza. A tutaj akurat wiadomo, skoro produkcja jest telewizyjna, no to musiało, musiano spełnić pewne odpowiednie kryteria, tak? Film musi być taki, a nie inny i możliwe właśnie też to zdecydowało, że akurat ten Kurt Barlow, wampir, wampir wygląda tutaj tak, a nie inaczej, no bo rzeczywiście jego rola jest marginalna. Nie widzimy go w jego, powiedzmy, postaci człowieczej, jeżeli tak można powiedzieć, ale umówmy się, że, że tak to wygląda. Jest tylko i wyłącznie jako, jako właśnie Nosferatu, tylko pojawia się w tym, w tym aspekcie, a chyba rzeczywiście no nie, nie o to chodziło. Co zabawne, to jest serial, a właśnie miniserial telewizyjny, trzy godziny, bodajże tam pięć minut, ale pojawił się w kinach. Nie wszędzie, ale tutaj mam, mam informację, że wersja kinowa ukazała się w Hiszpanii. Proszę bardzo, pod tytułem Fantasma dwa. I była rzekomo kontynuacją filmu Mordercze Kuleczki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, chociaż oczywiście oba filmy nie mają ze sobą nic wspólnego. Ta wiadomość na pewno ucieszy jednego z widzów na kanale, który w momencie, kiedy są głosowane, kiedy są wybierane produkcje do tego, ażeby je omówić w kultowych horrorach, od wielu, wielu głosowań próbuje właśnie wrzucić Fantazmę czy tam Mordercze Kuleczki, ale niestety do tej pory się nie udało. A tutaj proszę bardzo, ktoś stwierdził w wytwórni, że taki sposób na marketing będzie całkiem, całkiem przyjemny, całkiem sensowny. Jak mówiłem wcześniej, cztery miliony dolarów budżetu. Ile ten film zarobił? Tego nikt nie wie, bo oczywiście była to produkcja telewizyjna, więc co najwyżej w tym momencie, kiedy to by rzeczywiście była produkcja wrzucona teraz na platformy V O D i tak dalej, no to można było powiedzieć, aha, tylu subskrybentów mamy dzięki nim, tyle godzin obejrzanych, tyle, tyle pozyskanych rzeczywiście osób i tak dalej, i tak dalej, bo wiadomo, w tym momencie wytwórnie są w stanie zmierzyć nawet ile jest łapek w górę też jak najbardziej, bo dobrze przecież wiemy, że w tym momencie na, na Netflixie chyba, tak, na Netflixie jest nawet łapa w górę i podwójna łapa w górę, ale to bardziej dla algorytmu, żeby rzeczywiście wiedzieli, że, że to wygląda tak, a nie, a nie inaczej. Więc ten, mam znowu powiedzieć film, ale ten miniserial niekoniecznie mnie przekonuje, wiesz, bo jeżeli chodzi o, o fabułę, no dobrze, w porządku. Trzymali się tego, co napisał Stephen King, wiadomo, on wtedy już zaczynał mieć duży wpływ i bardzo często gęsto się mieszał w to wszystko, co, co było, co się, co się działo. Jeszcze nie tak bardzo, jak, jak to będzie za kilka lat przy produkcji mm, Cmentarza dla zwierzaków, czy innych rzeczywiście innych filmów, ale no tutaj widać, że studio trzymało, trzymało rękę. Film się zestarzał bardzo technicznie, tak, niestety niemiłosiernie się zestarzał i wcale mnie nie dziwi, że Dostaliśmy kolejnych kilka produkcji, bo ten, ten miniserial dostał nową wersję w dwa tysiące czwartym roku, też miniserial. Później była nowa wersja, jeszcze nowsza wersja, wersja w dwa tysiące dwudziestym czwartym, więc tak naprawdę widać było chyba, wyczuli producenci, że okej, jest szansa, żeby zrobić coś, coś więcej, coś ciekawiej, coś lepiej, bo ta produkcja no niekoniecznie dojechała, naprawdę niekoniecznie, powiem w ten sposób. Według mnie jest to słaby film. Jest to słaba produkcja, nie polecę jej tobie w żaden sposób, bo nie chcę, żebyś oglądał. Okej, powiem w ten sposób. Jeżeli uwielbiasz Stephena Kinga i oglądasz wszystko, co wychodzi, że powiem, na taśmie celuloidowej, co on napisał, no to pewnie jak najbardziej obejrzyj, bo to jest potrzeba. Oczywiście, że tak. Jeżeli chcesz obejrzeć ten film, serial, jako znak czasu, wiesz, żeby nie pamiętać, okej, pamiętam, on tam rzeczywiście gdzieś jest i sprawdzę, jak on się oglądał wtedy, patrząc na ten, na ten miniserial z perspektywy, no to pewnie, że tak, jak najbardziej będzie, da, da radę, ale jeżeli przyłożysz ten film i będziesz chciał tam mówić, okej, no to zobaczę, jak to w, w tym momencie ma się do tego, co zobaczyliśmy teraz, albo na przykład do tego Miasteczka Salem z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, które było wypuszczone na, na Maxie, jak to się rzeczywiście je, no to nie ma co, naprawdę nie ma co, bo, bo ta produkcja polegnie i to bardzo, będziesz bardzo rozczarowana. No niestety, co, co tu dużo mówić, ale jako znak czasu, jako to, co wtedy było, pewnie, że tak, no można by obejrzeć po, po kolei kilka rzeczywiście produkcji Miasteczka Salem i zobaczyć, jak technicznie to się rzeczywiście zmieniało, jak zmieniał się sposób pokazywania fabuły, przedstawiania całej historii, nawet przedstawiania Barlowa, który akurat no, twórcy stwierdzili, ok, tutaj będzie tylko i wyłącznie postacią marginalną, mimo że tak naprawdę pojawia się na każdej miniaturce, pojawia się na, na każdym plakacie, w ogóle akurat to jest jedna chyba z trzech miniaturek, które mam. YouTube ma taką opcję, więc będę testował kilka, zobaczymy, jaka tobie się wyświetli. I jestem, jestem niestety zdziwiony, że produkcja sprzed czterdziestu sześciu lat nudzi. Po prostu nudzi, bo widziałem filmy starsze, widziałem filmy, które były o podobnej tematyce, widziałem filmy, które były rzeczywiście może tematycznie troszeczkę inaczej, ale utrzymane cały czas w, w, w konwencji, w, powiedzmy w gatunku horrorów, jak chociażby Egzorcysta czy Teksańska. I one akurat dawa-, dawały radę, wiesz, i to akurat rzeczywiście mnie bardzo dziwi, no ale z drugiej strony to, Tobe Hooper jest bardzo nierównym reżyserem, bo potrafi nam dać jak najbardziej cudowne filmy, a też potrafi nam dać gnioty, które rzeczywiście się do niczego nie nadają, no ale to już jest, to już jest tak z, z reżyserem. Ten film to dno? Nie, on akurat dnem bym go nie nazwał, bo naprawdę widziałem, uwierz mi, w tym momencie w cyklu kultowe horrory obejrzałem już, omówiłem już około trzystu, a możliwe, że nawet to jest trzysetna recenzja, ale w każdym razie niedługo będzie trzysetna, trzysetna recenzja i były takie złe produkcje, Jak na chociażby Teksańską Masakrę Piłą Mechaniczną cztery albo Szczęki Zemsta, że tego się naprawdę nie da, nie da opowiedzieć, ale tutaj jest kilka fajnych rzeczy, jest kilka fajnych aspektów, ale no niestety nie wszystko jest super, dlatego nie, ten film jak najbardziej odradzam, ale pewnie, że tak, zawsze musi być jakieś ale. Na tej liście jest dużo więcej kultowych horrorów i dużo więcej jest lepszych niż ta produkcja. Obejrzyj, bo warto.